Na początku się nie lubią, tam wiesz, jakieś fiki-miki, ale na końcu się całują w deszczu, jest super. Komedia romantyczna, klasyczna, wiesz, oglądałaś jakieś tam, nie wiem, komedie romantyczne.
To może magister Jakubowski i na przykład w sumie nie wiem, czy ona jeszcze pracuje.
Kto?
Księżniakiewicz, ona jeszcze pracuje.
Pracujesz, może od nowa powiedzieć.
Ona się nazywa?
Malwina Księżniakiewicz.
To ja wiem, nie, to ja zmienię. Uwaga.
Kto mógłby być naszym wydziałowym Hugh Grantem? Może profesor Walkowski.
Pan doktor Brańka jako ten taki nieposkromiony romantyk, który organizuje dla niej specjalne prelekcje, a pani Narożna mogłaby zająć się jego prawami autorskimi. No nie wiem, tak strzelam.
Więc oglądasz i tak myślisz sobie, a i życzę im powodzenia. To będzie.
Odkąd się zmieniła ekipa w Kserze, to tam są zawsze same panie. Ja myślę, że którejś z nich na pewno przydałoby się towarzystwo jakiegoś faceta.
Nie, na pewno Jacek Grał, bo w roli takiego Romeo, który no, na balkon to nie wchodzi, ale się wspina. Nie?
Pocałunek w deszczu z panem Malendowskim. No to jest jeszcze gorsze pytanie.
Profesor Bryła. Bez wątpienia.
Profesor Bryłę, ponieważ wyznaje zasadę taką jak Quentin Tarantino, że trzeba zawsze obsadzać rolę na opak. A moim zdaniem jest to ostatnia osoba, która nadawałaby się do komedii romantycznej.
Dla profesora Sobczaka idealną partnerką byłaby doktor Klejdysz. Myślę, że jej piękno i uroda i inteligencja profesora Sobczaka mogłyby przynieść niespodziewane rezultaty.
Kto byłby partnerem, w którym doktor Klejdysz zakochałaby się z wzajemnością i z którym całowałaby się później na końcu? Znaczy całowała, jak nie całowała, przytulała gdzieś tam w deszczu. Zakochana.
Zdecydowanie doktor Gil. Ze względu na to, że jest szarmancki. Moje koleżanki mówią, że jest przystojny.
Doktor Narożna i doktor Gil.
Dlaczego taka para?
Już kiedyś stwierdziłyśmy, żeby do siebie pasowali.
Dlaczego?
No myślę, że by pasowali w wielu <laughs> dziedzinach.
Zastanów się nad tym, kto będzie twoim rywalem o serce <laughs> doktor Narożny.
No właśnie, kogo by to... Doktor Norbert Gil.
Wyobrażasz sobie pocałunek na deszczu doktora Gila z doktor Narożną?
Tak, tak.
Będzie super?
Byłoby super.
Okay.
To ja wiem, nie, to ja zmienię. Uwaga. To będzie to doktor Jaskulski i magister Księżniakiewicz.
A czy to musi być wykładowca?
Może być też pracownik wydziału.
Pracownik wydziału to ja myślę, że pani z księgarni.
Zawsze w komediach romantycznych masz taką postać, która przeszkadza zakochanej parze. Jest albo kobieta, albo mężczyzna i oni tak denerwują tych zakochanych. I oni tak przez półtorej godziny a na końcu oczywiście pocałunek w deszczu. Ale zanim to nastąpi, jest jakiś tam śmigacz, który mówi nie, kto to będzie? Zły człowiek.
Przeszkadzający?
Tak, taki, znaczy nie, że zły, tak, ale taki...
No to żona doktora Gila.
<laughs>